Tą informacją kończymy serwis. Główne wydanie Faktów już o 18:30. Zapraszam. Do zobaczenia.
Władze musiały wiedzieć, co kto mówi, co myśli i co robi.
Najważniejsze zadanie tutaj pełniło biuro BMSW oraz poszczególne wydziały B w województwach, które zajmowały się obserwowaniem cudzoziemców podczas ich pobytu w Polsce.
Czyli pełna inwigilacja tych ludzi była.
Decyzję o zabezpieczeniu instalacją podsłuchową takiego hotelu podejmowano jeszcze w czasie jego budowy.
Nieświadomość ludzi z tamtego czasu, jak ta inwigilacja i obserwacja trwała od momentu pierwszego dnia pobytu aż do wyjazdu z kraju, no jest dla nas porażająca.
Sudety na podsłuchu w cyklu 13 minut w przeszłość Archiwa Dolnego Śląska w środę o 19:05.
Język kuchni jest językiem najbardziej uniwersalnym i można się nim porozumieć także z Portugalczykami.
Paulo, czy możesz dla nas zrobić rybę? No pewnie, zapraszam, zajmę się tym. Czy można zmierzyć się z portugalskim gotowaniem, zupełnie tej kuchni nie znając? Gotowanie z produktów typowo portugalskich wcale nie jest takie trudne.
Zrób to ze smakiem. Kuchnie świata. Portugalia. W sobotę o 18:45.
Dziś do Polski wkroczy kolejna strefa frontu atmosferycznego. Spodziewajmy się przelotnych opadów deszczu ze śniegiem, śniegu, ale także samego deszczu. Na termometrach zobaczymy od -1 stopnia w Polsce wschodniej do +3 na zachodzie. Tam powieje nieco silniejszy wiatr, który obniży temperaturę odczuwalną. Również w Polsce zachodniej nieco intensywniejsze opady. Z kolei na Dolnym Śląsku duże zachmurzenie, przelotne opady deszczu ze śniegiem i samego śniegu. Na termometrach zobaczymy od -1 stopnia w Kłodzku do +2 w Legnicy i we Wrocławiu. Ciśnienie będzie spadać i w południe wyniesie 996 hektopaskali. Wiatr będzie słaby i umiarkowany, chwilami porwisty. Biometr niekorzystny, warunki drogowe niestety będą złe.
Karaluch, karaczan wschodni, Blatta orientalis. To gatunek owada. Nie zna granic, nie zna barier, chce się rozmnażać i psuć twoje życie. Karaluch nie znosi światła. Wystarczy je zapalić, żeby się schował i czekał na kolejną okazję. Podobny jest fake news. Fake news to gatunek informacji, ten najbardziej złośliwy. Miesza prawdę z kłamstwem. Rozmnaża się w straszliwym tempie, kiedy nie reagujemy. Żywi się twoimi emocjami i uprzedzeniami. Wykorzystuje i manipuluje. Wystarczy sprawdzić źródło i nie przekazywać fałszywych informacji, by fake news zniknął. I być czujnym, gdy znów się pojawi.
Spotkasz fake newsa, nie daj się wkręcić.
Ekspres Regionów Urszula Boruch, dzień dobry w programie. Więcej stref płatnego parkowania. Tną drzewa kosztem wieżowców. Bliskie spotkanie z prawdziwym rysiem. Zaczynamy od tragedii w Kole. W pożarze